Jestem w centrum Worcester. Właśnie przychodziłem i zobaczyłem Poloneza, ale wstydziłem się, wstydziłem się zagadać, bo jakiś koleś tam siedzi i nie wiem, czy to jest Polak, czy Anglik. Hello, hi, are you English or Polish?
No, Polish.
A, hej, ja, ja też jestem polski, cześć, cześć.
No cześć, cześć.
Fajna maszyna.
Dzięki.
<laughs> Mam takie samego, tylko ten, rok, młodszy, rok młodszy.
Chcesz, to wsiądź, pogadamy, bo i tak czekam, no, na, na żonę czekam, bo na zakupy poszła.
Tak? Aha. O, zarobiście, to sobie wejdę, zobaczę. Kurde, ale maszyna. <laughs>
A, jak Polonez, wiesz, o co chodzi.
I tutaj kupiłeś ją? W Anglii?
Tutaj, tutaj kupiłem, ale ja go kupiłem to na polskich deklach był, wiesz?
Mo- ja nakręcę filmik, mogę?
Nie, no zauważyłem, no.
Mogę? Aha.
<laughs> Ciężko, ciężko nie zauważyć, wiesz, o co chodzi.
<laughs> Nie, bo przychodziłem, wstydziłem się przedtem, wiesz? Wstydziłem się.
Aha.
Nie wiedziałem, wiesz, co siedzi, może się, może się wkurzać albo coś, nie chciałem robić zdjęć.
Nie, nie ma problemu, tu wiesz, ale wiesz, o co chodzi.
A słuchaj, byłaby opcja, żeby się przewieźć jakoś? Przejechać się, odpalić to? Maszynę?
Eee, musiałbym, wiesz, do starej zadzwonić, bo poszła na zakupy.
Aha.
Zobaczę, zadzwonię się najwyżej jej zapytam, ile jej zejdzie.
Aha, dobra.
Bo wiesz, dlatego tak tu stoję, tak jak stoję.
<laughs> Wyjdę jeszcze z... z...
Spoko. Co? E, tak, ile ci jeszcze zejdzie? To tak. E, to ja tutaj e, tak, znajomy podszedł, ja bym później przyjechał. Bym wrócił najwyżej po ciebie. Nie, no tak chwilę tylko, bo zobaczył Poloneza, no. Nie, wody nie bierz. To ja ten, ja, ja później po, podskoczę, żebyś dźwigać nie musiała. No dobra. No, no to pa. Eee, ogarnięta. Mówi, że jeszcze jej chwilę zejdzie, także mo możemy sobie run, ru, ru, rundkę, rundkę strzelić.
Aha. <laughs> A, to... Kurde, spoko, to normalnie takie, takie emocje dzisiaj, że...
<laughs>
<laughs> Ale jaja.
Porządna bryka.
No. <laughs> I to jeszcze, i to jeszcze w Anglii Polonezem jechać.
A, jeszcze w Anglii, tak. Ale kierownica nasza polska.
Polonezem jechać. <laughs>
Nie, ja go na co dzień, wiesz? Normalnie im do roboty, wszystko, tak.
Tak? A.
Je, ale nie, powiem ci, fajnie jest, wiesz, jedziesz sobie autostradą, śmigasz sobie gdzieś tam, wiesz, do tego swojego punktu docelowego, tam, tam gdzie chcesz i tak, wiesz, mi, mi, mija, mija cię samochód, wiesz, trąbią, wiesz, lajki, kciuki w górę podnoszą, to fajne jest.
Kurde, w ogóle Przemek jestem. To, to, no, bo tak przeszedłem w ogóle, <laughs> kurde.
Patryk, Patryk. <laughs> Też na P.
Ale ten, no, ale w ogóle tak, że no, że zaprosiłeś, to jestem pod, podjarany, tak?
A, a nie, no to wiesz.
Podjarany jestem, wiesz, jak wpadłem jakby do siebie, kurde.
<laughs> Chodzą jak do siebie. Nie, no to, to tam wiesz, ja, o, ja nie ma, polonezowcy muszą trzymać się razem, wiesz, nie, nieważne gdzie się jest.
Polonezowcy, polonezowcy. Nie, pewnie by tak samo zareagował, nie? Wiem, o co chodzi.
Wiesz, ja akurat, no, ja akurat, wiesz, lubię stare klasyki, mam jeszcze tam kilka innych e, strupów swoich, ale wiesz, Polonez to jednak Polonez.
Jak ktoś ma, to ten, to...
Jeździ, trąbi, hamuje, skręca, to najważniejsze.
Ale, ale to sam robiłeś wszystko tutaj w tym...
Znaczy się, ja go kupiłem w dość dobrym stanie. On nie wymagał jakoś strasznie dużo pracy, ale tak, wszystko sam. Ogólnie jestem z wykształcenia kucharzem.
Aha. <laughs>
Pracowałem w Polsce jako kucharz. Przyjechałem do Anglii, popracowałem trochę w fabryce, później trochę w kurierce, a teraz pracuję w warsztacie samochodowym, więc jest o tyle łatwiej, że mogę sobie wszystko w swoim samochodzie robić na warsztacie, nie? Nie, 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 nie muszę, wiesz, nie, nie muszę grzebać na podwórku tak jak robiłem to do tej pory. Mogę sobie legalnie, normalnie, wiesz, wstawić sobie auto na warsztat, na podnośnik i sobie sam wszystko porobić, nie? Ale mówię, jakoś strasznie dużo tam e, nie trzeba było przy nim e, robić. No, nie jest może o szybki tak jak Audi S pięć, ale swoje robi.
No.
Od punktu A do punktu B pojedzie.
Nie, na pewno tutaj takie dla...
Żo- żona, żona nie ma nic przeciwko, że, że jeżdżę starym ulepem, <laughs> bez wspomagania.
No to jest też ważne, no bo to...
Tak, jedyne co jej nie, nie odpowiada to to, że jak siedzi z tyłu z psem, to nie ma pasów.
A no, aha, tak, tak.
Bo to jest osiemdziesiąty dziewiąty i jeszcze nie było w nim montowanych pasów, ale pasy dokupiłem, będę montował, żona będzie zadowolona.
<laughs> I pies też.
Żona będzie zadowolona. I pies też, tak.
<laughs>
No, psu na przykład strasznie się podoba. Dlaczego? Bo kierownica jest po lewej stronie, więc jak jeździ tylko ze mną, to siedzi na przednim siedzeniu i ma głowę wystawia, wystawioną ładnie sobie za, za szybkę. I co jest fajne, ludzie, którzy na, w szczególności jak się w korku stoi czy coś, to za, zaczepia ludzi. Ludzie zaczepiają go.
A, tak.
Chociażby, nie wiem, w dniu wczorajszym miałem taką sytuację, że, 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 że staliśmy na światłach i dziewczyna z tyłu stała i krzyczała do niego, bo on miał głowę wystawioną przez szybę i krzyczała do niego, on się obejrzał i zaczął szczekać do niej.
Aha.
Także to taka fajna sytuacja. Byłem kilka razy angielskim autem w Polsce i zdecydowanie lepiej jeździ się polskim autem, w sensie europejskim, z kierownicą po lewej stronie w Anglii, niż angielskim autem w Polsce, nie?
No, no.
Łatwiej jest. I tutaj trudniej jest, żeby pojechać powiedzmy pod prąd, nie?
Aha.
Tak jak ronda, wszystko jest tak usytuowane, że naprawdę trzeba bardzo mocno się postarać, naprawdę, żeby pojechać pod prąd, nie?
A te a blachy, czyli to już miałeś angielskie, to znaczy...
Nie, nie. Kupiłem go na polskich.
Aha.
Kupiłem go na polskich, ale przerejestrowanie w Anglii jest banalnie proste. Nie ma jakiejś wielkiej biurokracji jak w Polsce, ani nic.
Sa-, sam koszt rejestracji to jest pięćdziesiąt pięć funtów. Trzeba wy-, wypełni-, wy-, wypełnić wniosek, czyli jakby powiedzmy taki pusty blankiet dowodu rejestracyjnego trzeba wypełnić. Trzeba, e, trze-, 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 trzeba wypisać wszystkie dane dotyczące pojazdu, z którego jest roku, wi-, numer W I N, to, tamto, siamto i wysyła się to do, jak to się w Polsce na, nazywa? E, u-, Urzędu Komunikacji, tak?
Aha, no tak, tak, tak.
Tak, wysyła się do Urzędu Komunikacji z polskim dowodem rejestracyjnym, e, z tak zwanym dokumentem NOVA. To jest dokument, który dostaje się po tym, jak się zgłasza, że pojazd został zimportowany do Wielkiej Brytanii, bo tam trzeba odprowadzić, e, podatek za import samochodu, gdzie na Poloneza był on zerowy. Wysyła się to, robi się przegląd i co jest potrzebne do przeglądu? E, nie potrzeba liczników, nie musi być przełożona kierownica, ani nic. Jedyne, co tak naprawdę potrzeba, auto musi być przystosowane do prowadzenia po drugiej stronie. Czyli nie musi być licznik w milach, może być śmiało w kilometrach. Jedyne, co tak naprawdę potrzeba, no to wiadomo, auto musi być sprawne techniczne, co w Polonezie <laughs> czasami jest nie lada sztuką, ale przede wszystkim potrzebne są lampy.
Tak, tak, no, no.
Przednie lampy muszą świecić na drugą stronę. No i teraz każdy, no dobra, no ale jak lampy do Poloneza? Są dwie opcje. Albo naklejamy takie naklejki, które, które zasłaniają, e, światło, które świeci na drugą stronę, czyli to tak samo jak angielskim autem jedzie się do polskim, żeby nie odbijało na drugą stronę.
No tak, tak.
I to przechodzi przeglądy, ale jest problem, żeby użytkować taki samochód na co dzień, bo naprawdę strasznie ogranicza to światło.
Aha.
Albo jak człowiek się poświęci, po, po, poszpera po internetach, ma troszkę wiedzy, posprawdza, no to tak jak w moim wypadku można założyć lampę od Jaguara.
O.
Kosztowały mnie raptem czterdzieści pięć funtów, czyli dwieście, dwieście dwadzieścia złotych. Rozmiar się zgadza, montaż idealnie pasuje, elementy montażowe pasują do oryginalnych mocowań Poloneza. Jedyną malutką różnicą, jaką, e, jaką możemy zaobserwować, to to, że lampy od Jaguara mają miejsce na świ-, na małą żarówkę postojową. Polonezy tego nie miały, ponieważ pozy-, e, la-, e, żarówki postojowe były montowane w akwarium w Zderzaku, a w Borewiczu z boku na słupku, w atrapie, tam były żarówki postojowe, więc Polonezy nie miały żarówek postojowych w lampie, a te od Jaguara mają.
Aha.
Ale to jest tylko i wyłącznie jedna malutka różnica między lampami od Jaguara a Poloneza. Także rejestracja banalnie po-, prosta. Opłaca się z góry podatek drogowy, tak zwany road tax.
E, robi się przegląd, wysyła się dokument plus pięćdziesiąt pięć funtów opłaty rejestracyjnej. No i w ciągu trzech do czterech tygodni przychodzi angielski dowód rejestracyjny z napisanymi numerami rejestracyjnymi. Idzie się do najbliższego sklepu motoryzacyjnego, kupuje się numer rejestracyjny, zakłada na samochód, dzwoni do ubezpieczalni, ubezpiecza pojazd, leje się wachę i się jedzie na zakupy do polskiego sklepu.
No.
Ale warto, warto.
I co, jeszcze korzyść taka, że nie ma śniegu, a co się z tym idzie, to nie ma soli.
Nie ma soli.
<laughs>
Aczkolwiek ja e, strzeżonego pa, Pan Bóg strzeże, ja solę, żeby nie odwykł, żeby Polonez nie odwykł.
Solisz. <laughs> Żeby wiedział. Tak.
Jest może to demon prędkości, ale nie ma problemu, żeby utrzymał się na brytyjskich drogach czy też autostradach, ze względu na to, że w Anglii ograniczenie jest do stu piętnastu kilometrów na godzinę, czyli siedemdziesięciu mil. Także Polonez śmiało sobie daje radę. Będzie troszkę huczało, jak to w Polonezie. Uuu, ale proszę, stówka bez problemu. Kore, korek się, korek się żaden nie tworzy. Drogi szerokie. Także nic, tylko się cieszyć z jazdy. Mówię, auta używam akurat na co dzień, jeżeli chodzi o eksploatację. No to jak to wiadomo, no jak to w Polonezie, no on ma już trzydzieści lat. Fakt faktem ma niski przebieg, bo dopiero osiemdziesiąt sześć tysięcy kilometrów i licznik się nie obrócił jeszcze. E, kupiłem go jak miał siedemdziesiąt tysięcy, także trochę tych kilometrów już zrobiłem.
A o co chodzi z tą klasyczną Polonią? Bo coś słyszałem, ale...
Klasyczna Polonia, proszę, lokowanie produktu, lokowanie produktu.
No, widzę. <laughs>
E, to jest taka dość...
Coś mi się obiło właśnie uszy, ten.
E, tak, dość spora grupa entuzjastów, Polaków. Ta grupa na Facebooku ją można znaleźć. Wystarczy wpisać Klasyczna Polonia U K, czyli U K i od razu wyskoczy. Jest to dość e, spora grupa Polaków, entuzjastów, którzy lubią stare auta. Na chwilę obecną grupa ma, rozrosła się do dość, do, dość sporych, e, że tak powiem, nie wiem, dość sporej ilości, tak? Ponieważ e, jest już dziewięć, e, prawie dziewięć i pół tysiąca ludzi na tej grupie facebookowej i zrzesza ona przede wszystkim Polaków, świrów pozytywnych, tak, Polaków, którzy lubią starą motoryzację, nie tylko polską.
Świrów pozytywnych.
Nie ma dy-, jedna ważna rzecz, nie ma dyskryminacji.
<laughs> Nie ma.
Nieważne, nieważne czym się jeździ. E, ale mamy żuki, mamy syrenki.
Niektórzy przyjeżdżają z Polski też, nie? Chyba tak.
Niektórzy przyjeżdżają z Polski swoimi samochodami. E, Gdzie jest haczyk? Anglia daje duże możliwości. Tutaj troszkę inaczej podchodzi się do pieniędzy. Utrzymanie takiego klasyka naprawdę nie kosztuje tak dużo pieniędzy, jak kosztuje w Polsce. Ja nie widzę w tym nic złego, żebym ja poświęcił swoje pięć czy dziesięć minut komuś, który też jest zajarany starą motoryzacją. Teraz w Polsce jest to strasznie popularne. Zrobiło się, po, zrobiło, zrobiło się popularne. Eee, znam dużo ludzi, mam kolegę w Bristolu, Jordana. Pozdrowienia dla Jordana. Eee, pana kom ko komandosa, ubiera się podobnie do ciebie.
No, ja słyszałem o nim. No. <laughs>
<laughs> Podo po, ubiera się podobnie do, do ciebie. Pozdrowienia dla pana komandosa. Pan komandos, jak on to mówi? On jeździł klasycznymi samochodami, zanim stało się to modne. Nasprowadzał trochę tego dziadostwa tutaj do, do, do Anglii. Kilka polonezów, ma karo, ma karetkę, którą niedawno mu malowałem.
A, to widziałem też na zdjęciach, tak, tak, tak.
No, tak. Ma karetkę, którą niedawno mu pomalowałem w kolor haki, bo haki kryje wszystkie braki. E, I dużo, naprawdę dużo jest takich ludzi. Znajomy w Oksfordzie ma żuka. Jeździ, jeździ, jego żona na co dzień jeździ starym Mercedesem E trzysta, bodajże z osiemdziesiątego piątego czy szóstego, nie chcę kłamać, którego też tam e, mu drutuje. E, jeździ nim na co dzień. Ma żuka w niedzielę i od święta, którym jej, żuczkiem sobie śmiga dookoła. E, więc naprawdę mnóstwo ludzi. Znajomy, drugi znajomy w Oksfordzie teraz jeździ sta, starym, starym Audi, ale prędzej miał starego Nissana trzysta Z X dziewięćdziesiąt i dzięki temu się poznaliśmy. My się poznaliśmy też właśnie, ja z nim, przez Nissana, bo też mam Nissana starego. E, I to nie jest tak, że o, jeżdżę Polonezem, bo mnie nie stać. Właśnie jeżdżę Polonezem, bo mnie stać.
<laughs> Bo mnie stać, no.
Jeżdżę na paliwie, nie jeżdżę na gazie.
<laughs>
Stać mnie, wo, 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 wożę jakichś tam przemków.
No.
Bo tak, bo, bo właśnie, bo właśnie mnie stać. A to nie chodzi...
A to nie zawiózłbyś mnie za tydzień do Polski? Może?
Może ciężko.
<laughs> Potem ja nie, co prawda nie byłem, ale ta klasyczna Polonia jakieś imprezy też sobie organizujecie tam.
ciężko.
Jakieś widziałem chyba Wigilia, tak? Coś takiego.
Tak, była taka choinka wigilijna.
Też chyba jakieś charytatywne chyba też coś widziałem jakieś.
By, była akcja charytatywna, były licytacje, żeby wspomóc grupę dzieci chorujących na antygrypozę. Mogłem trochę przekłamać, dokładnie nie pamiętam, ale tak, ze względu na to, że jeden z kolegów, który też się udziela w tej klasycznej Polonii, niestety ta choroba dotknęła jego dziecko, w związku z tym staramy mu się pomóc i zbieramy jakieś tam drobne datki. To nie są jakieś wielkie pieniądze, ale jak to mówią, grosz do grosza będzie kokosza. Wspieraliśmy w zeszłym roku i w tym roku także Wielką Orkiestrę Świąteczną, Świątecznej Pomocy. Polonez jechał do Londynu Był Żuk, były maluchy, robiliśmy taki przejazd charytatywny, żeby zebrać więcej pieniążków. A na tej klasycznej Polonii była aukcja właśnie na tą fundację dla chorujących dzieci. Była sprzedana rura od Żuka na aukcji, którą osobiście zdrutowałem podczas... To było drutowanie podczas zakończenia sezonu klasycznej Polonii. Zrobiliśmy sobie taki przejazd właśnie starymi samochodami e, i właśnie wypluło rurę od Żuka, bo właściciel jak dbał, tak miał. Więc no, żeby ten żuk jakoś rozsądnie mógł dojechać z powrotem do domu, no to poszły puszki, oczywiście po energetykach. E, te energetyki wspierały osoby nieprowadzące samochody, e, więc poszły puszki, troszkę drutu, no i zdrutowaliśmy. E, razem z prezesem klasycznej Polonii, o którym war-, warto wspomnieć, Bartosz Krawiecki, to jeden z głównych założycieli klasycznej Polonii i trzyma to wszystko w ryzach. E, to zdrutowaliśmy tą rurę i później, gdy on tą rurę wymienił, to postanowiliśmy, że tą rurę sprzedamy na ak-, na aukcji. Poszła ona bodajże za pięćdziesiąt funtów, więc te pięćdziesiąt funtów wsparło tą akcję charytatywną, ale po sprzedaży rura poszła na aukcję WOŚP-u. Na aukcję WOŚP-u posz...
O kurde, tak. Krąży, krąży cały.
Krąży, tak, tak.
<laughs>
To jest taka słynna zdrutowana rura od Żuka, przez, e, zdrutowana przez pan druciarza, czyli przeze mnie.
Tak.
Poszła na WOŚP, na WOŚP zebrała sto pięć funtów bodajże. I z tego co wiem, to znowu będzie szła na aukcję, ponieważ dziewiętnastego maja dwa tysiące dziewiętnastego roku w Blenheim Palace w Oksfordzie jest trzecie rozpoczęcie sezonu klasycznej Polonii. Przyjeżdżają głównie Polacy, ale ze względu na to, że grupa się dość solidnie rozrasta, pojawią się także Anglicy, przyjadą Mercedesami, grupa Seka. E, grupa Seka w Anglii e, zapytała się, czy może wystawić swoje samochody ze względu na to, że chcą pobić rekord zgromadzenia największej ilości seków Mercedesów w Wielkiej Brytanii. Głównie też dlatego, że wielu Polaków jest w posiadaniu owych modeli.